Otworzyli w końcu Plac Konstytucji w Meksyku, także szkoda wyjeżdżać. Do miasta Meksyk to ja na pewno wrócę. Nie wiem kiedy, ale zrobię to. No i wylądowałem. Wylądowałem w Acapulco, także jest fajnie, zachodnie wybrzeże. Teraz łapię kogoś busa, jadę do centrum, do swojego hotelu z basenem. <laughs> Hotel z basenem. Zwariowałem. I oto jest centrum Acapulco. Sokale. A po drugiej stronie już morze i zachód słońca, który mi uciekł niestety. Ale jest tak gorąco, <laughs> jest tak gorąco. Jest godzina 19. Mój hotel jest gdzieś tam. Jeszcze mam chyba z 15 minut do przejścia. Za taksi musiałem zapłacić całe 500 peso, ale nie było innej opcji. Palmy, o, palmy są, to dobrze. <laughs> Stragany. A tutaj jedna z miejskich plaż. Tysiące ludzi. Impreza będzie do rana chyba. <laughs> Co tutaj się dzieje? No cóż, Acapulco, jeden z najbardziej znanych kurortów Meksyku. W porównaniu do stolicy to jest tak gorąco o tej porze. I zupełnie inny klimat niż na Yucatanie. Oj, będzie się działo tej nocy, <laughs> będzie się działo. Kurczę no. Umundurowanych i uzbrojonych żołnierzy już widziałem po drodze tyle, że całe patrole, no. Armia, armia, <laughs> można czuć się bezpiecznie. Tam gdzieś zachód słońca, palmy. Jadę do hotelu. Gdzieś tam właśnie. Miasto rozpusty, <laughs> miasto rozrywki, fiesta non stop. Ale dzisiaj jest sobota, także ten wieczór się tak łatwo nie skończy.
Y una gondolera blanco tiene espinas de rosa y mi alma está llorando.
Tak, to prawda. <laughs> Tak właśnie wygląda mój hotel tutaj. Baseny. No nieźle. Poszalałem. A to standard taki w Acapulco. Jest 28 stopni, godzina 20. Patrzyłem na prognozę, to codziennie ma być bite 31, 0 chmur. Acapulco. Ja tutaj tylko dwie noce, później spadam, bo przecież to nie idzie wytrzymać. Pierwsze, co zauważyłem, to jest miasto garbusów. To jest tutaj tyle Volkswagenów, <laughs> ale niektóre są już takie typowe wraki. Pordzewiałe i opuszczone. A te? Są na chodzie? Chyba nie też. Promenada. Wszyscy jedzą jakieś świństwo to jest stąd. Znaczy dobre jedzenie pewnie, nie? Ale <laughs> ja tam póki co nie jestem w stanie w tym temperaturze niczego zjeść. Mówiłem, tutaj kolejny garbus stoi. Taki obdrapany. I dalej fiesta na plaży. A ci się już bawią na bogato. Kogo stać, tego stać, nie? Taki rejs w nocy po ciemku. No nie wiem, czy to jest fajna sprawa. Może i tak. Ponieważ te wzgórza wyglądają bardzo fajnie oświetlone, ale to wszystko z daleka tylko. A oto już główny plac Acapulco, Zócalo de Acapulco.
Damas y caballeros, regálame un espacio aquí, mira, por favor, acércale, para que ya podamos empezar. Acércale, acércale. Gracias, gracias.
Brakuje tego chaosu ze stolicy. No i nie ma Indian. Nie ma Indian żadnych. Jak to możliwe? Są tylko jakieś takie badziewiaste pamiątki. Nic ciekawego, szczerze mówiąc.
Alkohole. I ogólnie no taka komercja. Nic ciekawego. Nic ciekawego, <laughs> naprawdę. Jestem trochę rozczarowany, ale to jest jakby nie było kurort. Nie ma Indian, nie ma tańca błagającego o deszcz, bo jest cholernie gorąco, cholernie duszno. Ale przynajmniej jest fajna muzyczka. I bardziej lokalnie w końcu. Tacos i inne ciasta, fajity. Kuchnia domowa. To mi się podoba. Tutaj soki, ale pewnie z cukrem wszystkie. Tacos? Tacos, okej. Gracias. Tylko 10 peso. Gracias, amigo. Tylko 10 peso. Także taniocha tutaj jest. Mówiłem, miasto garbusów. Tutaj jeden, taksówka. Dwa kolejne stoją. Jest taka jedna zaskakująca rzecz w Meksyku. Otóż nie można nigdzie kupić kartek pocztowych. Nie widziałem nigdzie, może oprócz Tulum, tam na paru stoiskach. Ale tak, to kurczę, w Meksyku, w stolicy, w Acapulco teraz, to nie ma nigdzie. Być może trzeba iść na pocztę, ale nie wiem, bo nie byłem jeszcze. A Indianie póki co tylko tacy. Namalowani.
El que no aplauda, lo paso a bailar. Eso, eso. La vuelta, la vuelta. No manches, eso. ¡Épale! ¡Palma, palma! Lo que quiere la guacha, fuman, toman y se arrebatan.
Tengo todo lo que la pone loca.
Bailan, gozan y se alborotan. ¡Eso, manita!
Miasto garbusów. Naprawdę. I oto kolejny tutaj.
<laughs> Ale jest i garbus. <laughs> Jest tutaj kolejny garbus. To tak przy okazji. Dużo osób przesiaduje nad brzegiem morza, na tych wszystkich promenadach, w takich celach towarzysko-konsumpcyjno-drinkowych. Poza tym to nic się nie dzieje tak naprawdę. Ot jedzą, siedzą, lolki palą. Szczerze mówiąc, to jestem trochę zaskoczony. Spodziewałem się takiej wielkiej imprezowni w stylu Playa del Carmen. A tutaj jest całkiem spokojnie, nic się nie dzieje. Niby taki wielki kurort Acapulco, a nic. Tutaj coś się dzieje, jakaś impreza. O, pojechali żołnierze. Dwa oddziały. Tam jest plaża Langosta. I tam właśnie szukali kogoś. Dwa uzbrojone po zęby oddziały żołnierzy. Jadą. No to wygląda tak, że ludzie po prostu sobie sami puszczają muzykę z samochodu tutaj na tej promenadzie. I to taka cała impreza sobotnia. I to tyle z pierwszego dnia z Acapulco. Jest niemiłosiernie gorąco. Tutaj basen. Ale strach wchodzić do hotelu, tam jest tak duszno, jest taka sauna. Ale dobrze, że mam klimatyzację na 17, także idę zmontować film, spać i rano. Nie wiem co rano, no coś dalej zrobimy. Także na razie.